Zygmunt Solorz-Żak to jeden z najbogatszych Polaków i kluczowa postać w polskim biznesie. Dorobił się fortuny przede wszystkim dzięki działalności w mediach i telekomunikacji. Największym przełomem było stworzenie telewizji Polsat, która wystartowała w 1992 roku. W późniejszych latach Solorz-Żak rozszerzał swoje imperium o nowe branże. Ostatnio o Solorzu-Żaku mówi się jednak nie w kontekście bajońskich sum na jego kontach, a życia prywatnego. Jego serce skradła młodsza Justyna Kulka. Ich związek wzbudza kontrowersje nie tylko ze względu na różnicę wieku, ale też powiązania zawodowe. Kulka od ponad dekady jest związana z grupą Polsat Plus. W czerwcu 2024 roku weszła w skład Rady Nadzorczej Cyfrowego Polsatu S.A., co podkreśla jej znaczącą rolę w strukturach zarządzających firmą. Pełni także funkcję wiceprzewodniczącej Rady Programowej Stowarzyszenia Lepsza Polska, które angażuje się w projekty społeczne i obywatelskie. Wcześniej studiowała na Wydziale Zarządzania i Marketingu Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Na tym jednak nie poprzestała edukacji. Uczestniczyła również w prestiżowym programie MBA organizowanym przez Centrum Szkolenia Menedżerów Uniwersytetu Warszawskiego. Program ten realizowany był we współpracy z renomowanymi uczelniami zagranicznymi, takimi jak University of Antwerp, Free University of Brussels oraz Harvard Business School. Zygmunt Solorz chroni życie prywatne przed mediami. Miliarder zrobił wyjątek w maju, kiedy to pojawił się na festiwalu w Sopocie z ukochaną.